Dzień dobry, Szymon Mokosa, firma Active. Dzisiaj złapaliśmy Krzysztofa Okrasę w tunelu. Prace, jak widać, trwają. Eee, wcześniej rozmawialiśmy z Krzysztofem, że widzi fajne efekty po stosowaniu pewnych produktów z firmy Servaleza. Coś byś, Krzysztof, więcej powiedział na ten temat?
Czy tak, stosowałem szereg produktów z tej firmy. Jednym z takich, których ostatnio był stosowany, był Kulifan w fertygacji w połączeniu z Activikurem. I jakie efekty można było zaobserwować? No przede wszystkim gleba, jak można w uproszczeniu powiedzieć, oczyszczona z wszelkich patogenów. Nie mam żadnych problemów mimo uprawy w glebie.
No, wspominamy się o ograniczeniu opuchlaków i nicieni, że nie masz w ogóle problemu z tym.
I tak, tak, właśnie to, to mam na, na myśli. Kiedyś się pojawiały i trzeba było stosować takie środki typowo przeciwnicieniowe, przeciwopuchlakowe, a teraz nie ma z tym problemu. I ogólna zdrowotność roślin, wigor, podniósł się wigor, fajny taki wzrost liścia, no jest, jest okej, no widać, są zauważalne efekty na pewno.
Twarde. Że zdrowotność rośliny jest na wysokim poziomie.
Tak, tak, zdrowotność, no nie ma jakichś ataków takich typu jakieś zamieranie, coś, coś takiego, no od korzenia, z korzeniem wszystko jest ok. I, i fajny efekt taki właśnie oczyszczający, można powiedzieć, tak.
Prozdrowotny. Jeszcze rozmawialiśmy, że na wiosnę w młodych plantacjach e, stosowałeś też coś fajnego.
E, tak, Mass Rice e, zawsze jak na, po posadzeniu młodych sadzonek i na, na wiosną na pobudzenie takiego korzenia. I również przed kwitnieniem w starszych plantacjach już e, był też również fertygacyjnie podawany Mass Rice.
Mhm.
I nie wiem, według mnie efekt jest bardzo, bardzo ok, bo zarówno korzeń potem fajnie się buduje w połączeniu też z innymi produktami, ale no to był też taki fajny efekt, że nie tylko korzeń, ale i wzrost. Widać było, że młoda roślina po prostu szybciej rusza niż po standardowych takich, nazwijmy to, ukorzeniaczach, tak?
Mhm. No to tyle o wzmacnianiu ochrony. A co mógłbyś powiedzieć o odżywianiu tych roślin?
No, odżywianie, jeśli chodzi o odżywianie, jest też wiadomo szereg produktów stosowane, ale który był ostatnio z takich stosowany i widoczny efekt jest Intrafol. I tu można zaobserwować właśnie bardzo dużo przyrostów, które po prostu wybijają na całej jakby długości rośliny, na wysokości, co nie jest takim częstym zjawiskiem na malinie jesiennej w tej fazie owocowania, bo czasem je, jest to normalne w późniejszym etapie, gdy już góra jakby przestaje tak owocować, a to jest początek owocowania i już wybijają pędy od samego dołu.
Co też na pewno będzie skutkowało w podwyższeniu plonu.
Mhm. Próbując tą malinę zauważyłem, że jest taka naprawdę fajna, rześka, sztywna. A z tym jak sobie radzisz?
No tu
Z tą jędrnością i no, tym shelf life półkowym późniejszym.
no tutaj no to idzie oprócz standardowych pożywek też do, dodawany jest kaltek do pożywki wapniowej. Rzadziej do oprysku, ale też do, do odżywek wapniowych. I odżyw, dodatkowo odżywianie potasem, które też skutkuje tym, że owoc jest słodszy i też, też ma duże oddziaływanie na shelf life.
Mhm. No dobra. To chyba...
Bo z potasowych no to też szedł tak jak taniser na przykład, nie?
Mhm.
Też, też wydaje mi się, że fajne, fajne efekty, aczkolwiek nie aż tak jest zauważalne, że nie wiem, że jest jakoś rośnie potem owoc czy to, ale tak, tak, tak bardziej mi się, tam jest bardziej długoterminowo, ale, ale no, można zauważyć, bo tak ten liść troszkę też się taki no, poprawiał po tym, nie?
Tako długoterminowo.
No jest, no, można o tym gadać i gadać, bo to tych produktów to różne, różnej maści idzie, nie?
<laughs> Dokładnie.
Panowie, pytanie, pytanie zza kamery. E, Szkodniki takie jak mszyce.
No, w ten, ten rok był wybitny pod tym względem, jeśli chodzi o atak tego patogenu. I tutaj jednym z takich pomocnych yy, yy, narzędzi był Akator na przykład, gdzie po dwóch zabiegach no, była znaczna redukcja yy, tego szkodnika i po zwalczeniu go też również chemicznie yy, nie nawraca. To też jest ważne, że widać, że po prostu jest zniechęcony jakby, tak, bo takie jest jakby zadanie te, tego środka, żeby przede wszystkim zniechęcić. Yy, I jest to na pewno zauważalne, tak, że już yy, nie nawraca, nie żeruje już tak chętnie i dużo łatwiej sobie z nią radzić w tym momencie.
No dobra, na dziś to chyba tyle, bo mamy porę obiadową, nie chcemy tutaj, żeby nam <laughs> Krzysztof stracił na to czas.
Tak.
Także zapraszamy do kolejnych odcinków. Dziękujemy za uwagę.